O, o, poznaję ten świat. Wierzycie w reinkarnację? W tym świecie rzeczywiście reinkarnacja istnieje. Jeżeli tylko się chce, ale teraz muszę coś robić, żeby przetrwać. Czyli najpierw muszę zdobyć drewno, a tutaj, jak pamiętam, rosło i rośnie, nic się nie zmieniło pod tym względem. No to dalej, do dzieła. Jak najwięcej drewna, no nie, bez przesady. Zetnąć dwa drzewa to chyba wystarczy, nie? Na dzień dobry wystarczy, a później jak będzie potrzeba, to się zobaczy więcej, a co? Nie, no te liście też postrącam. Kurde, może mi jakieś jabłko się przytrafi. Czasami się ma szczęście. W rzeczywistości na wierzbie ros- rosną gruszki, a tutaj na dębach rosną jabłka. No, tak to jest. No nie ma ich dużo, ale czasami się trafiają. Jak się ma szczęście, to jest. A po drugie lubię porządek. Te liście, jak nie ma drewna, to one same opadają, ale ja z reguły postępuję tak, że jak już ścinam drew, drzewo, to i strącam liście. O, tutaj są jakieś dropy, jakieś sadzonki, o, jabłko się trafi, ono jest w miarę pożywne. Na dzień dobry to by, kurde, było dobrze. No a jak nie będzie, to będę musiał, nie wiem co. Nie lubię mordować zwierząt, ale jak będzie trzeba, no to trzeba będzie dla mięska, dla idei się poświęcić coś tam, nie? Zresztą i tak myślę, że to mnie czeka. Jak mam przetrwać oczywiście. No choć można też zabawić się w uprawy i nie trzeba tego robić.
Być wegetarianinem, o! To teraz takie modne. Tendencja wegetarianizm. Może i tak, może to i dobre. Ale mam sadzonek, to ja już nie mówię, ale od razu sobie posadzę te drewno, te drzewa, jak zlikwidowałem, a to niech sobie rośnie tam. Zobaczymy, czy później to zlikwiduje się, czy nie. O, już nie ma. O, a tu sobie zrobimy domek mój. O, najpierw może sobie zrobię warsztacik, bo to będzie mi niezbędne. Nie, na deski. Tak. I teraz warsztat. O, o i cztery mam te. To może zrobimy tak. Jeszcze trochę więcej kijów, bo kijów mi będzie potrzeba. O. I dwadzieścia cztery kije są, są. Dobrze. O. I teraz tu się postawi ten warsztat. O. I zrobi się kilofek jeden. Jeden. Bo ja myślę, że to mi wystarczy, żeby się dostać do kamienia i sobie zrobić coś porządniejszego, nie? O! I spróbujemy. O, ziemię to można ręką wygarnąć, ale kamienia już niestety nie. O! O! Już mam coś kamienia, ale to kurde, niepotrzebny ten dioryt, czy co to jest. Ale muszę go wykuć, nie? O, sobie zrobię tak. Na dwa więcej nie potrzeba mi. O, proszę. Na cztery, a ja. Ja lubię wysoko mieć, a nie ma. Taki jeden blok, nie wiem, to on ponoć ma w tym świecie metr na metr. Czyli ja jestem chłop jak dąb, bo mam wysokość dwa metry. Heh. Fajne, co? No tak to jest tu urządzone. O, to akurat mi nie jest niepotrzebne, ale lubię porządek, więc tak trzeba zrobić. O, i dużo jeszcze mi tego kilofa zostało, no to spróbujemy. O, tak, super. Idzie jak nie wiem, jak burza. <laughs> Nie? Kto by powiedział, że to jest ciekawe zajęcie, a jednak sprawia to dużą frajdę.
O, i o. A to jest wszystko mało. Jeszcze mam, to, to wytłukę go. Po co mi ma miejsce w plecaku zajmować, nie? O, poszedł. I teraz wychodzę do warsztatu i już sobie robię odpowiednie narzędzia, bo już kamienia mam, nie? To robię tak. Kilof, jeden, drugi, trzeci, od razu. Łopata na dzień dobry, jedna. Siekierkę też weźmiemy jedną. O, jakby się mi przydało. A miecz? Może też zrobimy jeden. O, w razie czego. Widzę tutaj krówkę. Ja cię o, od razu próbuję załatwić, żebym miał coś jedzenia. E, ile mam choć jednego, wystarczy mi na dzień dobry. O, warsztat biorę do plecaczka. O, i tu już w pierwszym rzędzie węgielek. O, żebym miał światła. Bo to mi będzie bardzo potrzebne. O, o, tego węgielka mi nikt nie ukradnie. No to ja robię tutaj sobie to pomieszczenie, bo muszę mieć, nie? Tak. O, super. Ale mi to idzie, kur, zapiał. No proszę, proszę, nie poznaję kolegi. Ha. Ile to mam? Może na jeszcze jeden raz. O, jak będę później chciał więcej, to sobie zrobię, a teraz na razie mi to wystarczy. O, o, o. Super. Tak jest. Lokum jak nie wiem. Tak. O, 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 o. Teraz co ja mam? O. Mam i to, i to. No to spróbujemy. To sobie zamienić na ładne i to na ładne. Ale to wypadł z baru. To wypadł z baru. Może to też. A teraz to. I czemu ja taki porządek lubię? Nie wiem czemu, ale tak lubię. No i tyle. O, i tu zrobimy. Tu może zrobimy tak, bo tego mam więcej. Nie, nie liczyłem, czy mi starczy. Niech to trochę ładniej wygląda, nie? Niech będzie widać, że to nie jest taka byle jaka nora. O.
Zaraz będzie trochę lepiej. O, o, o. No i proszę, teraz jeszcze by drzwi tu wstawił i jest domek, jest. A, i teraz warsztacik tu postawimy. Od razu urządzimy ma troszeczkę. Jest warsztacik. O, warsztacik jest. Tak. I teraz tak, zrobimy jeden kuferek. O Jezu. Znowu trzy kuferki zrobimy. Nie, to jest talancie jeden. No. Dobrze, a kijów to trochę więcej zrobię. O, to będzie chociaż coś więcej tych kijów. Nie? Nie ma więcej? Nie, coś to jakiegoś kija mam. O, i ile mam? piętnaście kijów. No to też nie jest źle. Trudno się mówi. Jak już się tak stało, no to będzie tak. No to raz, dwa. O, i tutaj trzecie. Tu będę miał żywność, tutaj jakieś inne klamoty. Tu może coś dalej zrobimy. Mało ważne. Dobrze. Jeszcze trochę czasu mam. Mam. Gdyby było potrzebne żelastwo jakieś. Ja muszę spróbować tu sobie jakąś kopalnię zrobić. O, i tu zrobię. <laughs> Tu by mi się przydało więcej. Ja, ja nie będę, o, za dużo robił, to to się ciemno robi. E, a ja mam jakieś te? Nie mam. No to świeczki koniecznie trzeba zrobić, nie? O, jest. I już się tu zakłada. Może tu i tu. O, a to już się ciemno robi. Rzeczywiście. Ciemno się robi. A ja mam coś tutaj węgielka? Nie, ale liczę, że tu zdobędę. No, aha, to ja może się zabezpieczę tutaj, żeby mi żaden młot nie wszedł i tą noc muszę jakoś przetrwać. O, może się mi uda. O, i tu już robię złom. Ja muszę jakieś żelastwo dostać, może jakieś nożyce zrobię. To nie będę tych baranów mordował. Nie? Nie lubię. O, to jest mój styl budowania kopalni. Musi być elegancka. Wejście jakie, jak powinno być. Eee, szedł gustu.
Robią, żeby szybko się do tam dostać, a mnie to bardziej przygoda wciąga, a nie to, że muszę szybko. O, spokojnie. I dojdziemy też do końca. Ojej. E, a ja mam tu już więcej, ja przewidziałem. To ja wiem o tym, że kamienne kilofy, no nie, no kurde, chłopcze, za dużo narzędzi masz, co? O, i jest żelazo. No to super. Tylko żebym teraz jeszcze węgla trochę zdobył, bo ja nie mam. Jakiś piecyk by się przydało zrobić, nie? O, no znowu, kurde, chłopcze, pamiętaj, jakie klawisze naciskasz. Gdzie to jest? To jest tu. To ja muszę tak wydostać to tu. I już biegnę, robię piec, żeby się mi to wytapiało. O, przynajmniej nożyce będę miał. Niepotrzebnie ten czas, ale też, też jest dobry. Nie zły. O, o, o. O, o Jezu, co się dzieje? Chłopie, ty umiesz pracować? Guzik tam umiesz. O, i tu zrobimy tak, piecyk. Tak, ale nie ma węgla. Hm. To ja muszę dalej kuć. Dalej muszę kuć. Może się znajdzie kuć. Kopać, no, no kuć, no i o co chodzi. Może się mi poszczęści jeszcze gdzieś tu. No i jest węgiel, super. No to już to go zaraz bierzemy za fraki. Tak, tak jest. O, już wychodzę teraz. Bo mam wszystko, co trzeba, żeby wytopić to żelazo. Ono jest mi bardzo potrzebne. A po co? Przede wszystkim zrobię sobie nożyce z żelaza. O. A później będę strzygł owce, żeby mieć wełnę i zrobić sobie Tu już nie ma. Łóżko jakieś, żeby szło się przespać, bo inaczej to mnie te potwory zamęczą. O, warsztat, piecyki, jeden, żebyś chłopcze nie nabroił. O, i jest. I teraz wsadzaj trochę węgielka. I tak, to nie tu. O, jest. Tak, już się topi. Jak tam warunki? O, jeszcze jest noc. A coś to już chyba prześwituje. Nie? No to jeszcze tu troszeczkę popracujemy i będziemy sobie kończyli pomału, nie? Najważniejsze, żebym zdobył. O, a tu to trzeba zapakować. A gdzie to moje są? O jest, mam dosyć wystarczająco. O, o, lubię, jak to ładnie wygląda. O, tu i tu. Tak. O. O, tak jest. Jest, jest. Super. Może kiedyś tu wrócę i naprawdę kopalnię zrobię. Nie wiem. Na razie to robię tak, żeby mieć na start to, co potrzeba i nie przejmować się resztą. O. A moim celem to jest gdzieś dotarcie do wsi i tam zamieszkać, trochę pomoc villagerom, może coś z tego dobrego wyniknie. Zobaczymy, co to będzie. No nie? O, tej, to już dość. Bo to może być już dzień. Ja tam wiedziałem, o nie, jeszcze nie. Jeszcze jest noc. Ale tu, o proszę, już mam dziesięć sztabek żelaza. O, i teraz najważniejsze to są nożyce, nie? Są nożyce? Są. Jedne. Może resztę zostaw? Pewno, że zostaw. A po co mi więcej? Tak? Aha, to chciałem jeszcze włożyć do pieca. Niech się mi usmaży. O.
I tutaj, co to jest ciekawego? Jeszcze można iść chwilę popracować. Dobrze, to idę. Połamać ten kilof całkowicie. O. Może jakieś skarby? Ojej, już nie mam go. Ostatni kilof. No i tak trzeba. O, proszę, proszę. I jeszcze tu. Ojoj, to już chyba poranek się zaczyna. No, żwir. Nie lubię żwiru. Kurde. Tu. O. I tu. Dobrze, wychodzimy. A, kawałek kopalni zrobiłem. To dużo się mi udało zrobić. Oj, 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 oj. To rzeczywiście poranek następuje. O, jednego schaboszczaka mam. Teraz to wszystko wyładuj, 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 wyładuj. Po co ci to? O, o. Ziemię może zostaw, świeczki może zostaw. Kilowka mam. Ale jeszcze sobie może jednego kilowka zrobię. Jej, a ja kamienie, żem wszystkie zabrał. dwadzieścia jeden kamieni może zostaw. O, ten kilowka mógł zrobić. O, jest. Wystarczy. Nic więcej na, na dzień dobry nie potrzebuję. No tak, już jest jasno. Nie mówiłem? Proszę. Jaśniutko. No, to będzie następny dzień.